Witam tutaj Gargamel kropka p l, a to jest pierwszy odcinek nowej serii z Minecrafta. Yy, z Minecrafta. Z modami, tak. Yy, tym razem paczka modów yogbox. No, więc zaczynamy. Tak, drugi raz kręcę odcinek, bo wcześniej dźwięku nie nagrałem, ogólnie coś mi się spieprzyło i w coś w ogóle nic nie wyszło. Więc wcześniej w tamtym filmiku już tutaj coś tam, jakieś takie podstawowe rzeczy porobiłem. A co to jest? Lol, coś nacisnąłem. Odchodzi, wyjdź z tego. O, tu jeszcze coś. Ale dobra, no jakieś tutaj jakąś wioską się zajmowałem, tak od razu mówię, nie znam tej paczki modów, więc tam, tam i różne, nie? Pobawiłem się tymi jakimiś rzeczami, nie wiem, fajne są. Nie wiem, do czego niektóre służą, ale okej. Tutaj jakieś takie podstawowe rzeczy zdobyłem na tamtym odcinku i ogólnie było śmiesznie. Yy, tak, tutaj mam, albo już wziąłem, o, węgiel. Tak, prześpimy się i będziemy ruszać. Nie wiem, yy, tutaj ogólnie zajmowałem się tą wioską. Nie wiem, czy to, to, to dobrze, że się nią zajmuję, czy coś, ale pomaga im po prostu. Chcę zobaczyć, co się stanie, jak tego piaskowca im dam. Dałem na razie tam dwieście trzydzieści. A na tym odcinku idę sobie, idę tutaj tą drogą. Nagle duch mi wyskoczył, jak się przestraszyłem. Ja nie mogę. Co to, co to, co to? To chyba ty tak. A, dostałeś. O Jezu, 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 masz halabardą. Czekaj, co to jest? Bije cię mocniej, zaraz zobaczymy. Aj, jakieś brzydkie lagi. O, aha, dobre to, dobra. Mhm, to tym będę bić. Tak, na razie domku sobie nie będę robić. Chcę pomóc, tam mam jakąś inną wioskę. Mm, no tutaj zaraz zobaczymy, co ma. A teraz mam tym. Ogólnie ten skubaniec ma duże życie. O, jakiś mózg. Lol. Lol. Świnki. Co to jest? Ej, cześć. Co, coś ci wypada? Nic. Coś musi. Rybka. Co z tego wypadło? Fiszek. Lol. Dobra. Mięsko się zawsze przyda. A teraz zobaczymy tą stroną. Raz, dwa. E, ta strona lepsza.
Tak. Mm. Idę od tej wioski, po prostu odkupuję sobie ten piaskowiec. Tam też byłem. Nic, to nie ty. To nie ty. Ale gliniana cegła. Nie mają piaskowca, sprzedaj mi drewno. Hm. Tam jest statek, a ja chcę zobaczyć, co na tym statku jest. To im całe wykopałem też. Świnki. A to chyba podrzucę jakąś dziwnie. Czekajcie. Podrzucę. Nie wiem. O, tam więcej tych statków widzę. Sprawdzę, co tam jest. Chyba nikogo tam nie ma. No cóż. Jakiś opuszczony statek? Nie mam pojęcia. Wiem, że tym chyba kopię szybciej drewno, jak dobrze pamiętam. Oj, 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 co to jest? Pirania jakaś? O Jezu, Jezu, o Jezu, odejdź. Tak, jak mam tu jakiś... A, deski, szybko, szybko, szybko do góry, do góry. Nie wiem, jakiś podeścik sobie zrobię. Czy to tym może się szybciej? Sprawdzę to szybciej. A to... A nie, dobra, tym szybciej. To zamienię. To zamienię, okej. Teraz nie wiem, boję się, że tutaj ktoś będzie. Żółw. Hej, żółw. O Jezu. Mam nadzieję, że to on wydał taki dźwięk. Tu pusto. Tu wełna jest. Oj. Taki pusty ten statek. O, tam. Tam jest coś ciekawszego. Tam drabinkę mamy. Hmm, o tam jeszcze jeden. Aj, żeby mnie nic... O, tu mam craftinga. Żeby mnie nic tam po drodze jakiś rekin czy coś, tylko jak to się robiło. O, tak się robiło łódkę, okej.
Dobrze, i płyniemy. Nie wiem, jakieś dziwne rzeczy tutaj pływają. Meduzy, lol. O kurde, tam jest jakiś diaksowy koleś. O kurde. Ojej, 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 to ja tam jednak nie idę. Coś czuję, że to się źle skończy. W następnym odcinku może tam pójdę. Się bardziej... A no, oni są na czerwono na tym mojej minimapce, więc oni są źli, więc... O co rozbiłem? O ty gnoju. Muszę w pław płynąć. Mam nadzieję, że to delfiny, a nie rekiny. Ten to delfiny. Ja chcę wsiąść na niego. Chodź, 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 chodź. Uhu! A nie w tą stronę płyniesz. Ło! Hm, ale śmieszne. Odejdź, ty mi łódkę rozbiłeś. Czy to któryś z twoich kolegów, braci, ojciec, matka, nie wiem. No już mam pięć serduszek życia. Fajnie. O Jezu. Hmm, <laughs> to ja pójdę na pustynię. Zdobędę im trochę. Idź koń. Tego piaskowca jeszcze tam ile z dwieście potrzebują. Ja się gdzieś wkopię pod ziemię. A w sumie tam jest jakaś wieża z piaskowca. Hm, pójdziemy zobaczyć. No, sandstone'a, lepiej to brzmi niż piasko. To jakaś piramida? O, to pierw pójdę do piramidy. Sobie coś zjem. Wezmę lepiej to. Ktoś tam się drzemi za oknem. Sorry za to. Jak słyszycie. Aj, jakiś lak. Co to ma być? O Jezu. Halo? O, dobra, działa. Halo. Wolę im tylko to zniszczyć. Później zobaczę, co tam jest. Co to ma być? Ło. Co się tutaj stało? Nawet nie mam pochodni, żeby tam iść. No, mogę zrobić.
Dobra, coś mnie przestraszy, to po prostu zwie. Je. Creeper. O Jezu, Jezu, nie, nie, ja tam nie idę, ja się boję. Już wybuchł, wybuchło mi coś. Ten creeper. Nie, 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 uciekam stąd. Rozwalę po prostu to. Ale jak on wybuchł? Przecież ja go nawet... On mnie nawet chyba nie zauważył. Nie, dziwne, dziwne to jest. Naprawdę. Tutaj jakaś góra cała rozwalona, nie wiem, o co z tym chodzi. Jak to złoto tak na wierzchu? Co to ma być, się pytam. Zaraz lawa tutaj na mnie zleci. To jakaś góra niespodzianka czy coś. Słyszę lawę, boję się, że na mnie zleci. Tutaj jest. Obejdę ją w koło. Może gdzieś diamenta znajdę. Taki, ja nie mogę. Ło! Co to jest? O ja. Idź stąd. A! No, super. Ta. A, zapomniałem, że coś się nie traci rzeczy, tak. Uff. Dobrze przynajmniej to, że, się, że nie straciłem tych rzeczy. Dam im to. Jeszcze trochę potrzebują. Tutaj to, co im dałem już. Nie wiem, on to jakiś mały człowieczek. Hej, mały człowieczku. Czy w domu wszyscy zdrowi? Ta! Hmm. Czy gdzieś tutaj był? Ale słyszałem coś, znaczy nie wiem, czy to w tym, w tej paczce modów, że jak ja im tam do parę rzeczy fajnych przyniosę, to oni po prostu sami wybudują z czasem dom. Więc nie wiem, czy jest sens się osiedlać jakąś bardziej. Nie pamiętam, czy to było w tym, czy w jakimś innym, w innej paczce. Ej, straciłem cały mój level. O kurde. Eee. Nie wiem.
Kilof. Hm. Ja to najlepiej, co teraz bym chciał zrobić, znaleźć jakąś jaskinię i w niej dużo, bardzo dużo żelaza. Do tamtej góry już nie idę. Przynajmniej na razie. Później sprawdzę, co tam jest grane z tą górą. Czy tam w środku nether. Bo to tam jest. Dobra, pójdę tam jeszcze raz. Dużo żelaza tam było. Kurde, jak spadam, to i zapominam, że mam tylko pięć serduszek. Nie wiem, co tu jeszcze dziwnego mnie spotka. Oj. Czuję, znaczy słyszę tak jakby, jakby ktoś cały czas za mną chodził, to mnie już irytuje, boję się. Boję się klocków, masakra. Zobaczymy, jaki tym damage robię. O. Będę sobie te tworzyć tylko chyba. Bo to mało kosztowne, a dobre. Ha, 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 ha. Co to jest? Poluję to. Haha. I dobre to. Dobra, witaj góro ponownie. Potrzebuję stąd... Co to ma być? Idę stąd. Coś mi zaczęło tam wybuchać. To jest straszne jakieś. Nie wiem, co się tutaj z tym dzieje. Nie mam pojęcia. Jezu, dalej nie idę, bo boję się, że coś tam spotkam. Tam są te wybuchy. Postawię tylko pochodnie. Co to jest? Jak zombie? Jak tu... Jakim prawem tutaj jest zombie? O, co tu jest grane? Jakieś przeklęte miejsce. Idę w drugą stronę. Tam coś lata.
Czuję się, jakbym wgrał sobie jakąś paczkę modów horror. Idę do tej wioski. Upiekę sobie żarcie. Z nimi tam pozostanę. Ta góra mnie najbardziej przeraża. Cicho, już się za dużo boję. No jak? Co mnie uderzyło? Krowy już nawet mnie biją. Jakaś dziura, masakra. Jakiś latający klocek. Nie wiem, co mam zrobić. Co to było? Chyba sobie te głosy wyciszę. Na jeden procent. Tak. Wioska! Ale fajnie. Wiem, że teraz pewnie w ogóle nic nie słyszycie z gry, ale przykro mi, za bardzo się boję tych dźwięków i wszystkiego innego. Mam nadzieję, że przynajmniej w tej wiosce będzie w miarę bezpiecznie. O. Ej. Okej. O, o, mam nadzieję, że to ta wioska z kowalem. Tylko sobie jeszcze tutaj chlebusia zrobię. O, mo, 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 mo. O, sprawdzę jeszcze, co to robi. Czy to jakoś coś zniszczy mi tutaj? Nie wiem. Ło, a ty kim jesteś? Witaj. Ło, bijesz mnie. O kurde, nie bij mnie. Ale dwie rybki wypadły, dobra. Jakiś niedźwiedź. Hmm. Czy to ta wioska? Chyba nie. Lis, czy nie wiem, co to jest, pewnie też będzie mnie bić. Więc, o, jest to to.
Yy, dobra, są. O, żelazny. O, fajnie, fajnie. Dobra, to mi niepotrzebne. To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne. To, to. To. Się przyda. Nie wiem, co to jest. Nie, chlebek, chodź. Yy, nie wiem, wezmę te dziwne rzeczy. Ja to się wymienię jakoś. Nie wiem, co jest bardziej przydatne, dlatego wywalę jeszcze coś. Tylko co mi to jest niepotrzebne? Hmm. Hmm. To pewnie się przyda, to mi nie będzie... Nie no, nitki się przydadzą, to i to. O to chodzi. Wezmę tak. To wdzianko ze skóry mogę sobie darować. To też mogę sobie darować. O, tu jeszcze. Na chlebek. Króliczki sobie skaczą. Węgiel. Wykopię trochę. Hmm. Co jeszcze tutaj mogę porobić? Cicho, koń. Co to? O. Nie wiem, już mam dziwne zwidy. Masakra. W którą stronę był? O, to jest ta wioska. Dobra. Zetniemy. Nie wiem, czy jak tym zetnę, to... O. Potrzebuję. Hmm. Zrobię sobie żelazny sztylet ten do rzucania, bo to chyba jest lepsze niż ten miecz, mi się wydaje. Jezu. Ty, czekaj, mam rybki, może sobie kotka wezmę. Kici. Chodź, chodź. Uj, mam kotka.
Ty, zmienia kolor. Ej, no wszystkie ryby na ciebie wydała. Chodź, chodź. Chodź tutaj, bo cię coś zje. Witaj. No, chodź, no, chodź. Kić, kić. Kić, kić, kić. Chodź, chodź, chodź. Przyjdzie, przyjdzie. Siadaj sobie. Jak któraś z was go ruszy, to nie, re nie ręczę za siebie. Dobra, to to mi jest niepotrzebne, to im posprzedaję. Nie wiem, co to jest. Jeden argen. Nie wiem, kupię jedno takie. Jakieś hindusowe przedmioty. Nie wiem, sprawdzę. Yy. No, nie chcę się tego wszystkiego czytać. O Jezu, i co ja kupiłem jakieś do czytania sobie? Ps. Sprzedaj im to. No a jeszcze im tego sprzedać nie mogę. Jak mądrzy. Jeszcze mam jedno, jakieś przedmioty. Yy, tu jest... Mm. Aha, dobra. Nie wiem, co to też jest. Dobra. Pójdę szybko spać. Sporo im tych rzeczy już dałem. Nie, dajmy to sobie przywłaszczę. Aha. Przywłaszczyłem. Mogę to zniszczyć? Chyba nie. Zamykaj, bo ktoś jeszcze tutaj wlezie. Dobra, to zrobię sobie taką podwójną skrzynię tutaj. Tu jest moja skrzynia. Mm, porzucam tutaj te takie jakieś dziwaczne rzeczy. A, wszystko wrzucam. Mm.
No to jest do... To mi jest niepotrzebne. Tu węgiel, to, to zostaje. Zostaje to, zostaje to, zostaje to. Kasa nie jest mi potrzebna i zostaje to. Nie, to won, a to chodź. A jeszcze jak to będzie mi pewnie przydatne. Okej. Jeszcze z tego zrobimy sobie chlebki. Gdzie ta skrzynka? Tutaj. Yy, I dobra, no to był na koniec, to był koniec pierwszego odcinka z tej oto serii z modami yogbox. Do zobaczenia. Przez ten czas nie będę chyba nic robić, po prostu będę tu, gdzie stoję, albo, znaczy między odcinkami, albo po prostu uzupełnię im do końca już oto. Trzeba im to dać. Tak, jeszcze potrzebuję jednego dyrta. Dyrt, dyrt, dobra, nieważne. Tu chciałem to zalepić. Dobra, nieważne. Yy, tak, więc to by był właśnie teraz, w tym momencie koniec. Tu kotek sobie mój stoi. Musiałem to załatać, bo już nie mogłem tego wytrzymać. I dobra, no to koniec. Do widzenia, papa, do następnego odcinka.